Hej wszystkim, ja jestem SmileSlow, dzisiaj ze mną jest kolega Aurox.
Siema.
I słuchajcie widzowie, ten filmik jest naprawdę ważny, bo dzisiaj postawiliśmy największą kulę dotychczas z T N T w Minecrafcie, jaką nam się udało. To nie jest może jakiś rekord, ale oglądajcie filmik do samego końca, patrzcie na to. Oczywiście to nie jest ta kula, bo będą to wybuchy od najmniejszej kuli do największej. I coraz to bardziej kula jest większa. Podpalimy tą, miejmy nadzieję, że się nie podpali automatycznie druga, bo troszeczkę tu jest przestrzeni. No patrzcie, jakby tak spojrzeć o teraz, no to wydaje się daleko, ale jak tak odlecimy, no to wydaje się blisko. Oglądajcie filmik do samego końca, a tam jeszcze większa. I takich kul jest pięć sztuk, więc będzie się działo. Uwaga, każda jedna łapka w górę pod tym filmikiem to jest jedno T N T więcej w następnym odcinku. Tak jak możesz, to kliknijcie teraz łapeczkę w górę. Dawajcie, na raz, dwa, trzy, kolega podpala kulę, a wy klikacie łapeczkę, dobra? Zobaczymy, ile łapeczek będzie. A i pamiętajcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału, jak jesteś nowy, nowa, to kliknijcie tego suba, zbliżamy się do pół miliona. Z dzwoneczkiem, jakby ktoś mógł kliknąć teraz. Trzy, dwa, jeden, go! Lecimy! Z pierwszy pajak szybko podpalił. Ju! Trzymajcie kciuki, żeby się druga nie podpaliła. Uhuhu! O chłopie, jak szybko wywaliło! O gościu!
Ale drugie nie sięgło.
Ej, ale to tak, tak, nagle tak bum, nie? <laughs> Wybuchło. Co jest?
U, ale dziura fajna nawet, no.
Ale jak szybko! Tutaj było około ilu tysięcy sztuk?
Y, tysiąc, coś koło tysiąca.
Coś koło tysiąca. Patrzcie, jaka szybka dziura. Ale jaki szybki wybuch. Dobra, szybciej wściekli normalnie. Przechodzimy do drugiej, większej kuli, gdzie jest tu około ponad dwa i pół, coś koło trzech tysięcy. Dobra, zobaczymy, co ta kula zrobi. I miejmy nadzieję, że tam nie doleci nic. Podpalaj, let's go. Oglądajcie filmik do samego końca, bo zaraz przejdziemy do największej kuli, jaką udało nam się postawić w Minecrafcie. Yy, I zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Ale ty fajnie nawet tu wybuchają te kule takie mniejsze, nie? Bo te większe to aż...
No, dziury się robią.
O nie, owieczka to jest, owieczka, uciekaj, bo padniesz! Uciekaj! Nie patrz się, bo to sięgnie ciebie zarapa. <laughs> Ona stoi i się patrzy, ona może głodna. Dobra, też szybko wybuchła. I też porównanie dziur, patrzcie.
A możesz ten, zrób takie porównanie.
Po prawej stronie jest taka dziura, a po lewej taka. O, tak to się prezentuje. A są to zaledwie dwie kule. Przechodzimy do kolejnych, większych. W poprzednim filmie też stawiliśmy gigantyczną kulę w Minecrafcie. Jak nie widzieliście moich poprzednich filmów, to polecam zobaczyć. Jak jesteś nowy, nowa na moim kanale, to zobaczcie mój kanał. A teraz przechodzimy do tej kuli. I co? Podpalaj.
Uwaga, poszło.
Poszło, dawaj! Pięknie! <laughs> Chłop, jak szybko podpala z każdej strony. Wow, pierwszy lag! Ej, pierwszego laga dostałem na trzeciej kuli, a jeszcze mamy dwie.
Ściało mi też, no.
Nie. Czy to... Ej, tam jest największa kula! Już nie ma kolejnej.
O, no to
To jednak były cztery. Ja myślałem, że... Bo kolega mówił, że postawił pięć, nie? Albo to koledzy stawiali. To jednak nie. Widzowie, tam jest największa kula. Ale to wybucha. Okej, zobaczmy.
Tu się zrobi jakiś ten, bo, bo wodospad, rzeka, ocean. <laughs> Dalej wybucha. Patrz, gdzie to doszło. Tu jest jaskinia! O gościu.
A.
O, ale tu dziury porobiły, aż do jaskini.
To jest większe, to jest wię-, to jest większe niż mój stawek, który mam obok domu.
<laughs> To nie jest zostawek. I patrzcie na to, co zrobiła ta kula. A to było... No to, to, to było pikuś. Przejdziemy zaraz do największej kuli, która jest tam. Ale chodź, Aurox, tu do mnie. Wejdźmy do jaskini, zrobimy pierwszy test. Całą jaskinię, no może nie całą, ale połowę jaskini oblepimy T N T. Zobaczmy, jaką uda nam się dziurę tutaj zrobić. Dobra, patrz, ja tutaj... Chodź tu, idziesz? Aurox.
Dobra, e, idę, idę. Ty jesteś?
Gdzie jesteś, gościu? No tutaj to jest ta dziura, tu, patrz. Tu jestem, halo.
A, okej, widzę, widzę.
No, no. I dawaj to oblepimy T N T.
Dobra, dobra.
Ej, daj staw pochodnie, żeby to było widać. A ja wezmę sobie T N T. Oczywiście z game modów to będziemy stawiać ręcznie. Zobaczymy, co się stanie z tą jaskinią. Czy dokopiemy się do bedrocka, może czarnej dziury. I zróbmy taki test i wtedy przejdziemy do... Yy, o, chłop włącza normalnie światło, tak o. <laughs> Przejdziemy do wtedy największej kuli, jaką udało nam się postawić. Nie mówimy, że to jest jakiś rekord, widzowie, żeby nie było, nie? To nie jest jakiś rekord, ale dobra, dawaj, oblepiamy. Go! Jeszcze tutaj... Dobra, ja sobie tu stawię ręcznie. Pobrałem pochodnie, stawiamy pochodnie, bum, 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 bum. Oświetlamy to wszystko. Jo, ej, ta jaskinia jest naprawdę gigantyczna! Chłopie, to się ciągnie?
Widzę właśnie, no, a będzie wypełniania trochę.
Lol.
<laughs>
Dobra, wypełniamy, go! Wypełniał tyle, ile dasz radę, ale wszystko, żeby ładnie było równo, czy coś poukładane, nie? Żeby jak najwięcej T N T się zmieściło tutaj, patrzcie, pięknie układamy elegancko, dół tak samo, dobra, tutaj. <laughs> Jeszcze tak nie testowałem. Jeszcze ani razu, odkąd gramy w Minecrafta i testujemy te T N T, stawiamy dosyć dużo, to nie testowaliśmy, nigdy nie robiliśmy w jaskini T N T, że ładnie tak e, ustawiamy to, nie? W dziurze, gdzie jest u góry ziemia też, nie? Pa, kolega kłania tam zasypuje. Dobra, pyk, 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 na dole. Co tu się staje tutaj? Tam też zrobiłeś? Jeszcze jakieś jest przejście.
Tak.
Tutaj na dole jeszcze jest przejście. Tu lawa, jeszcze dół jest bardziej. Opalę się w lawie, normalnie tak o.
Dobra, czekaj, trzeba to oświetlić. Ty, pa, diamenty! Diamenty znaleźliśmy, ale lol.
Gdzie ty znalazłeś diamenty?
Tu są, tu, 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 chodź zobacz.
Czekaj, bo się zakryłem T N T.
Okej, patrz, widzisz tu?
Na dole trzeba, jeszcze na dole trzeba stawić, czekaj, ja będę pływał w tym, w lawie. Czekaj, zaraz mi pokażesz to, tylko stałem T N T jeszcze tutaj.
Dobra, dobra. Okej, dobra, to ja też to wypełniam.
Ej! A lawa tego nie podpala? T N T?
Nie, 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 nie.
LOL! <laughs> Ja myślę, że to się podpali ty zaraz. Dobra, gdzie masz diamenty?
Dobra, patrz, widzisz diamenty? Po prawo, po prawo.
Faktycznie.
Tu, tu, tu. No. <laughs>
Mają tak o, jakbyśmy byli na survivalu, no to trzysta I Q, nie? <laughs> Obia-, oblepamy dalej.
No, diamenty, wyprawiam.
Dobra, dawaj, dawaj. Ale to dziwne, że lawa nie podpala T N T, widzowie, bo słuchajcie, no jakby nie patrzeć, lawa to jest też jak ogień, nie? E, i to ma większą temperaturę niż taka zapalniczka, którą podpalimy sobie krzesiwo, to się nazywa w Minecrafcie, nie? Więc to dla mnie jest dziwne, no ale okej. Dobra, nieważne, podpalimy to wszystko.
Oczywiście łączymy to T N T, że jak podpalimy jedno, to podpalą się następne T N T. Ej widzowie, jakbyście, nie wiem, mogli udostępnić ten filmik koledze, koleżance, żeby to wszyscy zobaczyli, bo zaraz przejdziemy do największej kuli, jaką stawiliśmy, to byłbym wdzięczny, nie? Kto udostępni, temu przypnę serduszko, nie wiem, udostępnię, pokażę w następnym odcinku. Kto napisze komentarz, udostępniłem, a koledze, koleżance wybierzcie sobie co chcecie, rodzinie, kuzynowi, kotowi, psowi, e, kotu, psu, e, no co, co tam chcecie. <laughs> Dobra, wstawiamy to. Uwaga! Podpalamy i spiklamy do góry. Na raz, dwa, trzy. A nie, to nie było podpalenie. Pomyliłem przyciski.
Teraz uciekamy!
Go, go, uciekaj! Uciekaj!
O!
Uhuhu! Miu, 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 miu. Dobra, zobaczmy. Słyszę, jak się wybucha, patrzcie. Uhu. Ale słychać w tle, jak wybucha.
Słychać, no?
I? Ty, koniec? A wejdźmy do jaskini.
Co jest?
Ty, nic nie słyszę.
Tu jest dziura, patrz, tu.
Tu byliśmy. Tu są, dobra, ja wchodzę tam, gdzie wchodziliśmy wcześniej.
Okej.
Uwaga. <laughs> O, gościu! O, chłopie, ale się powiększa jaskinia normalnie. Teraz jo, teraz to mają jaskinię to przypomina, nie? Z lawą, z wodą. Ale się powiększyła. O, gościu, dobra. Ale nie przebiło ziemi. Czyli byśmy musieli górę bardziej, widzowie, oblepić, żeby to jakoś przebiło. Dobra, bawienie się, testowanie, okej, przejdźmy teraz do największej kuli, jaką aktualnie stawiliśmy w Minecrafcie. Uwaga, przypominam, to nie jest żaden rekord. E, jest tutaj kilkadziesiąt tysięcy sztuk T N T. Uwaga, kto zgadnie w komentarzu, ile sztuk tu jest T N T, ten wygrywa. Podpowiedź jest taka, że kilkadziesiąt tysięcy ładnie poukładane w środku. Ta kula nie jest, y, pusta, zaraz zobaczycie sobie, jak ją podpalimy. E, jest stawione koło tych domków, koło wioski kolegi, jednego takiego ekstraja, on się tego nie spodziewa, więc będzie na pewno, no, będzie smutny, jak ta kula zaraz <laughs> wybuchnie koło jego domków. E, czy coś przeżyje? Sami zobaczcie, widzowie, oglądajcie dalej. Kolega, no co, Aurox, no, podpalamy razem.
Odpalamy.
Na trzy, dwa, kto jeszcze nie zostawił łapeczki w górę, to przypominam, kliknijcie łapeczkę, kto może, bo ją teraz podpalamy, go!
O!
Podpalaj! Uhu! Uwaga, i patrzmy, co się dzieje.
O! Ale ścięło mi.
O, o, mam laga totalnie.
<laughs> Mi też.
O, lag, co jest? Ja, podpala się. Pół kuli już wybuchło, jak to możliwe? Nierealne to jest. Co tu się dzieje? Patrzcie, widzicie? W kuli była normalnie poukładana T N T. Kilkadziesiąt tysięcy sztuk. Jeśli chcecie, abyśmy postawili milion, milion T N T w kuli, to osiem ty-, nie, dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym filmikiem i my to stawiamy. Milion T N T w kuli, tak, to zrobimy. Na razie jakichś lagów nie ma, jestem, jestem w szoku. Koledzy zwiększyli RAM, ten ziomek jeszcze podpala dalej, też podpalam, więc serwer to na pewno przeżyje. Ja byłem, y, ja tak myślałem, że mój komputer bardziej tego nie przeżyje, nie udźwignie, ale patrzcie, jak to długo, jak to długo odpala się.
Gdzie jeszcze jest jedna trzecia kuli? Kuli nie widać, ale to dalej wybucha. Ej, widzisz to, Rox?
No widzę, tylko że...
Co jest grane, ej? No what the hell, kuli nie ma, a to dalej wybucha. I to już tak minęło, widzowie, bo to było cięcie. Minęło pięć minut, a to dalej wybucha. Jakby ta kula, nie wiem. O chłopie, co dostałem? O cio! O gościu! Zobacz na ten! Jak T N T mi nagle pokazało!
Koniec?
Ale straszna dziwna sytuacja.
Nie, jeszcze nie.
Jakby Minecrafta zbugowało. Ty kula mi zanika i kula się pojawia.
Miałem to... Miałem to samo, no.
Ja, co tu się, widzowie, stało? O gościu. Dobra, odlećmy sobie i przy, po, postójmy tutaj, żeby nie pokazywało nam tutaj tego renderowania. Odleć od kuli, Aurox.
Odleciałem, no, no, no.
Ej, najlepsze jest to, że mi świat się nie chce ładować.
Ło.
Ej! Świat mi znikł! Co jest? Świat mi się pomału renderuje. O, ale to leci znowu. Yeah! Nie, nie, dobra, musimy to przeczekać. No chłopie, mam kole... Jak to leci, jak jakby sypie, nie wiem, deszcz T N T! Widzowie, patrzcie! No normalnie tako. Deszcz T N T. No, z domków już prawie nic nie zostaje. Tu powstał jakiś ocean. Chłopie, zaraz, zaraz tam zburzy tego. Górę tą wielką.
Ale mi ścina, no.
Yeah. <laughs> Jak to napitala. <laughs> O kościół. Jo. <laughs> O chłopie, to się normalnie ocean robi, ty. Maczadu. O Rox. <laughs> O kościół.
Widzę, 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 no.
Lawa latająca.
Ole, ole teraz dopiero sypie, chłopie.
<laughs> A to dalej wybucha, widzowie, my tu jesteśmy już dziesięć minut. dziesięć minut minęło, odkąd tą kulę podpaliliśmy, a to nadal wybucha. Dobra, widzowie, jest to koniec kuli. Uwaga, patrzcie na to. O, jaki obszar działania, nie? Tutaj nam tylko przeszkodziła woda. Woda, od której odbijało się T N T. E, tak to byłaby większa dziura, ale jeśli chodzi o obszar działania, szerokość i długość, to patrz na to, nie? Wow! <laughs> I to było zaledwie kilkadziesiąt tysięcy. A co powiecie na milion T N T, widzowie? Także piszcie również komentarze, co możemy zrobić z T N T. Różne pomysły. Ej, to chyba doszło dotąd. Ej, spójrz, to nawet doszło do tej góry. Tu jest zniszczone również. Ja! Kula była tam, gdzie widać ją prawie za mgłą. Wybuch ogłaszam za mega kozacki. A was, widzowie, chciałbym zaprosić na moją grupę na Facebooku, która nazywa się smilex. Link do tej grupy macie w opisie pod tym filmem. Jak chcecie ze mną popisać, może pograć w Minecrafta albo nagrać odcinek, to wbijajcie na tą grupę na Facebooku smilex, piszcie sobie albo wbijcie poprzez linka podanego w opisie pod tym filmem. Również możecie wpaść na mojego Instagrama, Facebooka, dodać mnie do znajomych, napisać, popiszemy, pogramy. Facebook, Krysa Maczacza, Instagram, SmileSlow. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. A jak nie macie co dalej robić, to zobaczcie moje wcześniejsze filmiki, jak zbudowaliśmy wielkiego creepera z T N T, To byłoby na tyle. Trzymajcie się, hejo, pa pa!